I jak Państwo widzą, najmłodsi adepci zaczynają. Tutaj mały instruktaż. Proszę bardzo. Chodzi o to, aby odważnie podchodzili do tego, bo tak naprawdę przełamanie jakichś deseczek, czy nawet potem cegieł, to tkwi u nas w umyśle. Tak. I uderzenie z głowy, proszę bardzo. <laughs> Kuba jeszcze się zastanawia. Nie trzyj się, Kuba, zaczęło. Jeszcze raz powtórz. Tak jest. Brawa dla Kuby. Daniel i Adrian wykonają złamanie tych deseczek poprzez maigeri, czyli kopnięcie. Jak Państwo widzą, różne techniki łamań z głowy, nogi, ręki. Przez mawashigeri. Wszystko idzie w drzazgi, tacy są mocni.
Proszę Państwa, to by było na tyle, co chcieliśmy Państwu pokazać. Prezentowała się przed Państwem sekcja kyokushin karate i sekcja ju-jitsu i samoobrony Szczecińskiego Klubu Sportowego Husaria. Zapraszamy do nas na treningi. Zapraszamy na stronę internetową w w w kropka husaria kropka org kropka p l. Proszę o brawa. Dla dzieci jest to ogromne przeżycie. Widzę, że dla niektórych rodziców również.